No to witam Was serdecznie. Tutaj Tomek z Ride to Wheels i A D V Portal kropka P L, a to jest podcast MotoCykl. Dzisiaj trochę Wam powiem, dlaczego nie nagrywałem, dlaczego siedzę sam i co się dzieje generalnie we wszystkich projektach, w których uczestniczę. To co? Startujemy. No to może od tego zacznę. Co się działo, dlaczego się nie nagrywało i co było tego powodem tak naprawdę. Zacznę od tego, że no chyba nabrałem sobie na głowę za dużo projektów. Jak wiecie, wystartował A D V Portal, pojawił się właśnie ten podcast, a jeszcze dodatkowo pojawiła się taka mała inwestycja, która gdzieś tam wokół mnie krąży cały czas od tak naprawdę początku roku. I to wszystko się skumulowało do takiego stopnia, że zaczynało mi brakować czasu i nadal mi go trochę brakuje, chociaż jak widzicie nagrywam, bo no jest zima, tak więc nie wszystko można budować zimą. To może od tej inwestycji zacznę. W ogóle jestem na Podlasiu i witam Was tutaj, ponieważ całe życie spakowałem i przeniosłem się na Podlasie. Mieszkam teraz praktycznie w lesie i ten las generalnie znam od dzieciaka. Stąd też od wielu lat gdzieś w mojej głowie pojawił się taki pomysł, żeby zbudować miejsce, które będzie przyjazne dla motocyklistów, ale do takiego, do takiego, w takim dużym stopniu. Stąd też moją dziadkowiznę zacząłem remontować i dzisiaj, że tak powiem, mogę się już pochwalić powiedzmy jakimś tam procentem realizacji tego planu. Powstał pierwszy budynek, ale zaraz o nim opowiem, tak? Przede wszystkim to jest miejsce, które się gdzieś tam pojawiło w filmach Rafała na motocyklu. Są to Żuki, Żuki dziesięć dokładnie, znajdziecie to już na mapie. Tylko co jest bardzo istotne, miejscowości czy wiosek Żuki jest na Podlasiu trochę więcej niż jedna, a chyba z tego co wiem to cztery. Tak więc bardzo ważny jest kod szesnaście zero sześćdziesiąt Zabłudów. Jeżeli chodzi w ogóle o, to, o, ten, o tą inwestycję, tak więc tak jak powiedziałem, przygotowuję to dla motocyklistów. Dzisiaj jest to miejsce, które, w którym można już przenocować, można usiąść wieczorkiem przy piwku, przy kominku i miło spędzić czas jeżdżąc sobie po podlaskich bezdrożach, które, po których was też mogę pooprowadzać, jeżeli będziecie, będzie taka wasza ochota, ale jest to też dobra baza wypadowa do najbliższych atrakcji tak naprawdę Podlasia. Zaledwie kilkadziesiąt kilometrów do Kruszynian i meczetów tatarskich. Jeszcze bliżej jest chyba do Białowieży, bo tam będzie niecałe chyba trzydzieści kilometrów. Bardzo blisko do granicy białoruskiej, gdzie można się fajnie przejechać wzdłuż granicy i zobaczyć, jak wygląda obecnie ta granica. I wbrew pozorom nie jest tam ani strasznie, ani niebezpiecznie.
Sam budynek na dzień dzisiejszy nazywam takim trochę agrohostelem. Dlaczego agrohostelem? Ponieważ stodoła, która była, znaczy budynek, który był stodołą do tej pory, ma jedną tylko przestrzeń do spania na górze. Spanie też jest wyjątkowe, bo jest na materacach. Mam dla chętnych też sienniki. Rafał i, i Janusz, którzy byli u mnie jakoś tak w wakacje, mieli okazję przetestować sienniki. Każdemu polecam, warto spróbować, ale mam materace takie typowe wojskowe, na których można się wyspać. Na dole jest z kolei ta imprezownia, w której można posiedzieć. Wyposażona kuchnia w miarę do, do, do potrzeb takich podstawowych podczas podróżowania na motocyklu. No i to, co jest bardzo istotne, to to, że w ramach jak gdyby tego noclegu u mnie, ja też gwarantuję dostęp do takich naszych tutaj podlaskich specjałów różnego rodzaju. I mówię tutaj o takich typowo spożywczych do jedzenia rzeczach, aczkolwiek tych do picia też się trochę znajdzie. Dobra, to jeżeli chodzi o tą inwestycję, zapraszam Was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że będzie to się powiększało z dnia na dzień, jak tylko już na to pogoda pozwoli. W planach mam remontowanie kolejnego budynku, malutkiego spichlerzyka, który będzie przystosowany do spania dla czterech osób. W planach mam też domki, które, które staną. No i buduje się też tam najprawdopodobniej do wynajmu, aczkolwiek to też jeszcze nie będzie takie jasne i takie klarowne. Buduje się dom też, w którym będzie można przenocować, aczkolwiek może będzie to mój dom tak naprawdę. Zobaczymy. Czy chcę być tak blisko motocyklistów? Tak, mi to nie przeszkadza. Mogę mieszkać tam, gdzie przyjeżdżają motocykliści i zapraszam, jak tylko będziecie mieli czas. A D V Portal, tak, czyli drugi projekt, który dosyć mocno obciążył mnie w tym czasie. No tak, to ciężki kawałek chleba, nie ukrywam. Ciężki kawałek chleba z dwóch względów. Pierwszym względem jest to, że po prostu trzeba te treści tworzyć, tak? Tworzyć tak, żeby was zainteresować, żebyście chcieli nas odwiedzać. Druga, druga, drugi, jak gdyby część tego, dlaczego to takie ciężkie, to jest to, że zebraliśmy się w sześciu chłopa. W sześciu chłopach, którymi się chyba nie wszyscy znaliśmy tak dobrze, jak nam się wydawało. I bardzo szybko Kamil z Fotomotoblog i Michał Alien Advlog nas opuścili. Czy ja mam pretensje jakieś? Nie. Chwała im za to, że podjęli szybko taką decyzję, że odeszli i, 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 i ja im jak gdyby kibicuję i oglądam to, co robią, tak więc stało jak się stało.
Ostatnim czasem z kolei okazało się, że niestety Marcin z motocyklem Net, jak i Janusz z Janusz Lekkiego Terenu uznali, że no dla nich też jest to zbyt czasochłonne i też nas opuścili. Tak więc obecnie jesteśmy sami z Rafałem, staramy się jakoś to ciągnąć, ale czy to będzie w tej formie, jakiej to było do tej pory? Mam wątpliwości, ponieważ tworzenie kontentu pisanego jest dosyć trudnym kawałkiem roboty, który trzeba wykonywać bardzo regularnie. My mamy swoje prace zawodowe, utrzymujemy się całkowicie z innych rzeczy niż nagrywanie, niż robienie też wideo jakiegoś tam na, na social media, a, a tym bardziej na pewno nie stworzenia treści na, na, na A D V Portal. Z tego nie żyjemy, to jest nasze hobby, to jest nasza taka zajawka, którą chcieliśmy stworzyć, stworzyliśmy i będziemy ją ciągnąć. I trochę o tym A D V Portal teraz wam opowiem. Co się będzie działo na A D V Portal? Trochę musimy to zmienić, ponieważ, no tak jak mówię, nie wyrabiamy z czasem, jeżeli chodzi o tworzenie kontentu, żeby tego kontentu pojawiało się tyle, co potrzeba. W związku z tym to też jak gdyby będziemy zajawiać na social mediach, ale póki co wam tylko troszkę wspomnę o tym. Znaczy chcemy, i to ma troszkę powiązanie z tym, co, co ja robię tutaj na Podlasiu, ale tak doszliśmy do wniosku, że nie ma takiej bazy miejsc przyjaznych motocyklistom, ale w takim, w takim znaczeniu właśnie, właśnie tym znaczeniu, którego, którego poszukujemy tak naprawdę. Poszukujemy i, i będziemy poszukiwali tak naprawdę dzięki wam, bo mm, to wy jesteście nam w stanie pomóc. To wy możecie tak naprawdę powiedzieć nam, co to znaczy miejsce przyjazne motocykliście, jak to miejsce powinno wyglądać, co to miejsce powinno mieć. I na tej bazie będziemy tworzyli, chcemy tworzyć mapę tak naprawdę takich miejsc, gdzie będziecie mogli sobie śmiało wejść i zobaczyć w danym regionie Polski, póki co Polski, gdzie można przenocować i, i gdzie można spotkać też takich zajawkowiczów jak wy, jak my i, i, i wspólnie wypić piwko wieczorem po całym dniu jazdy. To jest jedna część, tak? Druga część to jest taka, że rzeczywiście cały czas się zastanawialiśmy, jak uatrakcyjnić portal pod względem też promowania innych podróżników. Oczywiście ja nagrywałem podcasty z niektórymi z nich. Wiem, że u Rafała na, na motocyklu też się pojawiali, pojawiały takie osoby na, podczas rozmów różnego rodzaju, ale chcemy was zachęcić jak gdyby do tego, żeby ich obserwować też, bo, bo ci ludzie robią niesamowite rzeczy i warto, żeby taka baza gdyby ludzi wartych zobaczenia, zobaczenia na YouTubie, zobaczenia na social mediach, Może się przydać każdemu z nas i to tak naprawdę małym jakimś wysiłkiem tak naprawdę jesteśmy w stanie to zrobić, ponieważ my sami obserwujemy te osoby. To jest jeden właśnie z takich elementów, który, którymi chcemy uatrakcyjnić też nasz, nasz portal. Jeżeli macie jakieś pomysły w ogóle, co jeszcze mogłoby się pojawić na A D V Portal, to ja zapraszam do kontaktu bezpośredniego ze mną, ale też z Rafałem, tak? Współpracujemy na co dzień, <laughs> zdwaniamy się niemal co dwa dni, tak więc na pewno wymienimy się wiadomościami, które od was spływają. Co jest jeszcze bardzo fajne, to jest to, że mamy też taką malutką niespodziankę. Ja mam nadzieję, że ona dojdzie do skutku, a mianowicie będzie można nas spotkać w kilku miastach w Polsce, w bardzo doborowym towarzystwie, bardzo ciekawym towarzystwie. O tym będziemy opowiadać pewnie już po nowym roku. Póki co nie będę wam ujawniał, ponieważ <laughs> chciałbym, żeby to się rzeczywiście zaczęło dziać. Mamy już ku temu, że tak powiem, takie przekonanie, że to rzeczywiście się wydarzy już niedługo. Z tym, że mówię, dopóki nie będę miał stuprocentowej pewności, to nie będę zapowiadał. Ważne jest to, będziecie nas mogli spotkać i to, co jest ważniejsze, w bardzo fajnych, w to, w bardzo fajnym towarzystwie. I to zostawię dla was jaka taka niespodzianka. Co w ogóle, tak wracając, znaczy wracając, tak naprawdę cały czas jesteśmy w tym podcaście, ale co się będzie działo z podcastem? Na pewno będę chciał nadal utrzymywać tą, tą, tą formę moich rozmów z podróżnikami. Skończyły się trochę już te wyjazdy, całkiem niedawno wróciła Monia z Borkiem z Pakistanu. Ja mam nadzieję, że to będą moi pierwsi goście w takim, powiedzmy, drugim epizodzie tego podcastu. Na pewno też wrócę do, znaczy może nie wrócę, tylko będę nawiązywał do tego, co dzisiaj nagrywam, czyli nagrywanie takiego monologowego, monologowego formatu. Tematy jeszcze będę pewnie sobie rozkminiał w głowie, ale na pewno chciałbym spróbować, jak to wyjdzie i jak mogę was zaciekawić i czym zaciekawić przede wszystkim, żebyście chcieli mnie słuchać i oglądać. To jeżeli chodzi o, o podcast. Co jest jeszcze ważne w tych moich monologowych właśnie wystąpieniach, to na pewno nie będę się wymądrzał na temat motocykli, bo to nie jest moja jakaś tam super mega strona, nie specjalizuję się w tym, nigdy jak gdyby nie zwracam uwagi na technikalia motocyklowe. Ja bardziej zwracam uwagę na podróże, kierunki, jak się do tych podróży przygotować, co ze sobą wziąć, gdzie pojechać i tak dalej, i tak dalej. Czyli tego możecie się po mnie spodziewać.
Tak, tak, takie rzeczy będę, będę chciał wam przekazywać. To, co jest jak gdyby bardzo ważne, to są też moje plany, czy nasze plany na ten najbliższy rok, wyjazdowe również. To, co my na pewno będziemy, to, co będzie można u nas zobaczyć też, to w najbliższym czasie na pewno będę w Bieszczadach już dwunastego stycznia. Dziękuję w ogóle, Marcin, za zaproszenie. Będę na pierwszym zimowym weekendzie podróżników. Możecie to wydarzenie znaleźć na Facebooku, na, na profilu y, Motomyczki. Y, Nie wiem, czy jeszcze są miejsca. W każdym razie ja tam będę, tam będzie można mnie spotkać i tam będzie można sobie pogadać. To jest jedno miejsce, to jest, gdzie będę w najbliższym czasie. Już pod koniec stycznia natomiast razem z Rafałem z właśnie kanału Na Motocyklu oraz z Januszem Smylem i kolegą, którego jeszcze nie miałem okazji poznać, jadę znowu do Tunezji. Dlaczego znowu? Bo byliśmy tam, może część z was wie, byliśmy tam już, znaczy byliśmy w, na przełomie lutego i marca zeszłego roku. I dlaczego tam wracamy? Wracamy, bo mamy niedosyt. Mamy niedosyt Sahary, mamy niedosyt, niedosyt po południa tak naprawdę Tunezji. Chcemy tak naprawdę przeeksplorować, o ile takie słowo w ogóle istnieje, to, co się da na południu, bo ten region jest znacznie ciekawszy i, no i daje dużo frajdy. Ja jestem zauroczony do dnia dzisiejszego tak naprawdę pustynią. Jestem mega najarany na to, jak tam się jeździ i, i chciałbym już dzisiaj tam wrócić. Jeszcze muszę tylko poczekać chwilkę, ale za chwilkę będziemy i, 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 i na pewno będziemy tworzyć tam też bardzo ciekawy content, bo na to też mamy plan z Rafałem. Tak więc oglądajcie nas, zobaczycie, myślę, ciekawe rzeczy, ciekawe dyskusje przede wszystkim, bo taki format chcemy stworzyć sobie podczas tego wyjazdu. Co jest jeszcze na pewno zaplanowane w moim kalendarzu i gdzie będzie można mnie spotkać? Na pewno będę na dziewiątym, aż byłem, jak sprawdzałem tuż przed <laughs> nagraniem, który to już będzie C R F Adventure Weekend, to będzie to już dziewiąty taki weekend. Na pewno tam będę, na pewno jadę już znowu z rodziną całą swoją, a moja rodzina to jestem ja, moja żona i mój pies, chociaż mamy też koty. No one nie pojadą niestety. W każdym razie jedziemy na dziewiąty C R F Adventure Weekend. Zapraszam Was bardzo serdecznie na te, na te spotkanie. Zaufajcie mi, to, że nie macie C R F-y, to nic nie znaczy, jeżeli nie macie oczywiście. Tam każdy się odnajdzie, zaufajcie. No trochę się zaraz pośmiejemy, ale będzie spoko. To jest na pewno, to są takie plany na te pierwsze cztery miesiące de facto. Piąty miesiąc jest moim miesiącem takim bardzo intensywnej realizacji projektów zawodowych, tak więc muszę odpuścić. To, co mi chodzi po głowie na, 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 okres wakacyjny, mam nadzieję, że gdyby będę w stanie to zrobić, pomimo inwestycji, tego co tam się u mnie dzieje, to jest na pewno będę chciał się wybrać do, do Kapadocji. To jest miejsce, w którym jeszcze nie miałem okazji być, a, a moje marzenia o tym miejscu, gdyby to, co widzę w internetach, powodują, że chcę tam po prostu być. To jest takie założenie takie bardzo świeże, że tak powiem, że to może być ten kierunek na, na, na wyprawę wakacyjną. Czy ona się zrealizuje? Nie wiem. Nie wiem, jak mi czas pozwoli, bo tak jak mówię, no tych jak gdyby zadań, które mam na co dzień, jest bardzo dużo poza, oczywiście mówię, pracą zawodową, dzięki której, że tak powiem, mogę to wszystko robić i, i korzystać z tego wszystkiego w taki sposób, jak to robię. To, co bym chciał na pewno, do czego bardzo, bardzo was bym też zachęcił, to jest to, żebyście obserwowali osoby, które naprawdę potrafią inspirować. Takim dla mnie flagowym w ogóle przykładem, i, i no, który ja oglądam cały czas ją na, w internecie i, i, i jestem w ogóle pod wrażeniem tego, co ta dziewczyna wyrabia, to jest Itchy Boots. Itchy Boots, która w tym momencie jest w Nigerii i tam podróżuje sobie. Jeżeli jej jeszcze nie oglądacie, to zachęcam bardzo serdecznie, bo warto zobaczyć, jak ona, że tak powiem, przemierza w tym momencie tą Afrykę, z czym się spotyka, z jakimi reakcjami. Niesamowite są te, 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 te sytuacje, w których ona się odna- znaczy znajduje w tej, tej Afryce. Bardzo polecam. Wracając trochę do naszego z kolei rynku lokalnego, bo tutaj pewnie jest też kilka ciekawych person, które warto oglądać i obserwować. Na pewno zachęcam Was do obserwowania, brania udziału w wszelkiego rodzaju konkursach, które są realizowane czy, czy organizowane na, na profilu Nataszy Caban. Nataszy, którą mieliście przyjemność wysłuchać w jednym z moich odcinków podcastu, gdzie miałem z kolei ja przyjemność rozmowy z Nataszą. Troszkę kontakt nam się urwał w ostatnim czasie, ale wiem, że Natasza sobie tam walczy dzielnie, bo oglądam ją na social mediach. Właśnie chyba będę musiał po nagraniu się do niej odezwać i powiedzieć jej, że wspomniałem o niej. No i co jest bardzo ważne? Bardzo ważne jest też to, że już w styczniu, dokładnie chyba od dzisiaj, kiedy nagrywam, to będzie za dwadzieścia siedem dni, a może już mniej, startuje Marek Suslik, White Wolf do, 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 do Alaski. Czyli człowiek, który po prostu uwielbia jeździć, jak jest bardzo zimno. Ja mam teraz za oknami tutaj pełno śniegu na Podlasiu i tak cały czas się jeszcze biję z, z myślami, czy wyjechać. Co prawda nie na Afryce, ale na, na moim dominatorku. Zobaczymy. Zobaczymy, może się w końcu przełamię i wyjadę. Na razie się przełamuję, bo będę chyba morsował za jakiś czas. Tu pozdrowienia do, do Bartka przesyłam ze Starej Budy, który mnie namawia bardzo intensywnie. Tak więc to są moje rekomendacje na dzisiaj. Kogo warto oglądać, kogo warto obserwować, gdzie jest, co robi. Z Markiem to tak jak wspomniałem, Marek dopiero wystartuje, ale na pewno warto go oglądać. Co jest jeszcze bardzo ważne, nie wiem, czy obserwujecie Marka Suslika. Marek Suslik miał też, że tak powiem, problemy tuż przed, czy ma problemy tuż przed tym wyjazdem. Niestety stało się jak się stało. W tym momencie Marek zbiera środki na ten wyjazd. Ja go wsparłem. Ja go wsparłem i, i jak gdyby to nie jest żadna tajemnica. Ja go wsparłem. Zachęcam również, również i was, żebyście wsparli Marka, bo warto tego człowieka wspierać. On, oprócz tego, że jest motocyklistą, to jest gościem o wielkim serduchu i pozdrawiam cię, Marku, bardzo serdecznie. I co? To by było na tyle. Pierwszy mój <laughs> monologowy podcast. Mam nadzieję, że wyszło dobrze. Mam nadzieję, że też jak gdyby będziecie chcieli tego słuchać w ogóle. Może dzisiaj trochę mniej merytorycznie, może bardziej tak od siebie, od serducha, z, z, z mojego serducha na temat tego, co się działo, dlaczego tak się działo, ale wracam, wracam i chcę nagrywać. Teraz mam ku temu, yy, powiem, nawet trochę bym powiedział, że warunki lepsze, yy, żeby nagrywać takie właśnie odcinki jak ten, ale co jest bardzo istotne, yy, i tutaj mój trochę mały apel do yy, przyszłych moich rozmówców. Monia i Borek, was na pierwszy strzał muszę zaprosić, ale zaprosić was muszę na Podlasie. I to obiecuję wam, że każdego, kto, kogo będę zapraszał do podcastu, to będę zapraszał na Podlasie i mam nadzieję, że będziecie mnie tutaj odwiedzali, bo warunki, które panują wokół o każdej porze roku, są niesamowite i na pewno warto tutaj przyjechać. Oczywiście zapraszam moich rozmówców na swój koszt, że tak powiem, bo wiem, ile to kosztuje też dojazd do mnie tutaj i, i, i ile czasu ludzie będą poświęcali, o ile będą chcieli, a mam taką nadzieję, że tak się stanie. Tak więc będę zapraszał tutaj, będę zapraszał do mojej stodoły. Tam będziemy nagrywać już odcinki podcastowe, takie typowe, rozmowowe. I tyle, drodzy moi.
Dajcie znać, jak wyszedł ten odcinek. Jeżeli wam się podoba, to subskrybujcie kanał. Polecajcie go innym. Być może ktoś będzie zainteresowany tymi wcześniejszymi moimi rozmowami z podróżnikami. I coś jeszcze chciałem... A, wiem. Na sam koniec. Na sam koniec chciałem zostawić sobie bardzo ważną rzecz dla mnie, bo chyba dlatego też nagrywam ten odcinek. Widzicie tutaj to. To jest od mojego przyjaciela Janusza Smyla, który mnie tak naprawdę mm, zmobilizował. Zmobilizował, tworząc ten, tą statuetkę, zmobilizował mnie do tego, żebym zaczął nagrywać ponownie. Mam nadzieję, że Janusz spełni twoje oczekiwania i że nie zawiedziesz się tym odcinkiem, który dzisiaj nagrałem. Tak więc co? Dzięki, do następnego odcinka podcastu MotoCykl i lewa w górę.